Zobaczcie widzowie, ten gold chain. Ile pochwal się dałeś?
E,
Sychu. No nie, jak myśmy przez to przejechali. Pokaż pumy.
że wziąłem swój nowy kask, a ten, a, a musiałem stary wziąć.
Luzik. Ale on chyba i tak pasuje barwami, kolorami, nie?
A nie wiem, a jeszcze gogle mam stare snowboardowe, <laughs> bo zostawiłem chyba w nie tą torbę wziąłem, nie?
No.
Czeku ze siedem osiem toreb wziąłem różnych.
Najważniejsze, że kolorowe sznurówki są.
Ha, ha, muszą być.
<laughs> Pamiętasz, jak przyjechałem na tej hulajnodze wtedy kiedyś do ciebie? To pierwszy raz jeździliśmy na pitach.
No.
No, to, to na tym motusie wtedy byłem.
Tak.
Dawaj, spalka pora dla widzów. Dawaj. O! Ci, co pisali do mnie, dawaj ogarnij coś na Surronie. Proszę bardzo, chcecie? Macie. Ja też bardzo chciałem, nie powiem. <laughs>
Jedna oponka!
Batka naładowana?
No ładowana sto procent, sto procent.
Oh yeah, oh yeah. To jest Light B, nie?
To jest Light B X, no, ten najlżejszy model.
Okej. Tak, teraz na żywo go widzę, bo ty zdjęcia tak zrobiłeś, że się wydało trochę większy, cięższy, nie?
A wiesz, tak panowie ponoć robią, żeby się wydawało większe.
No.
<laughs>
Patrzcie widzowie, tutaj sobie jeszcze rozkminiłem taki patencik, żeby plecaka nie brać. Cyk. D J I Mini dwa. Tu mam kontroler, jakby ktoś nie zauważył. <laughs> Dron wchodzi idealnie, dosłownie na styk. Zestaw akumulatorów do GoPro, w razie gdyby one się wywaliły, no bo wiadomo, jest jeszcze w miarę chłodno, no to jest powerbank. Tutaj cyk, portfel, kurczę, to jest idealnie skrojone, nie? Zobaczymy, czy to się zapnie w ogóle, czy to zadziała, nie? Bo ja tu tak mówię fajnie, wszystko ten, a tu... No ideolo, ideolo. I zobaczcie, cyk, wszystko wchodzi tutaj, nie trzeba brać plecaka nawet, nie? To plecak Drog for B M X. Sprawdzajcie, bo to też jest spoko opcja, biorę go na każde wypady rowerowe, jakieś nagryweczki, jest bardzo spoko. Długo go mam już od dżemu w zasadzie, także no, i to poprzedniego, nie tego ostatniego. <laughs> W tych fat oponkach jeden cztery bara, u ciebie ile na przykład się pompuje, tak z ciekawości?
Nie wiem, ja mam teraz też jakieś półtora.
Nie wiesz? Pokaż. Zobaczcie widzowie, ten gold chain, nowiutki napęd. Opowiedz coś więcej. Co, kupiłeś go z takim malowaniem, ktoś se customa zrobił.
Moi kochanie, to
Czy ziomek z Surrona był sponsorowany przez Red Bulla?
nie mogę wam powiedzieć, ale każdy się domyśla.
<laughs> No.
<laughs> A jeżeli chodzi o zębatkę i tak dalej, standardowo mamy zębatkę pięćdziesiąt osiem, tutaj jest wrzucona sześćdziesiąt osiem, czyli większa, czyli po prostu przyspieszamy szybciej, no bo standardowo motorek, rowerek jedzie, jedzie osiemdziesiąt na godzinę, dziewięćdziesiąt, no nie potrzebuję takiej prędkości nigdzie, ale fajnie jak staje na koło po prostu, nie?
<laughs>
No to tutaj przy takim przełożeniu i złotej łańcuchu Dida daje to po prostu frajdę, radę.
Coś o Amorku mówiłeś?
Amorek z przodu, wiesz? Amorek z przodu był, jak go kupiłem, był lekko uszkodzony, ale go zreperowałem, działa elegancko.
Aha.
Troszeczkę się poci, ale to nie szkodzi, bo i tak będzie wymieniany na Foxa w przyszłości.
Mhm.
Także upgrade, upgrade, kasa, kasa, kasa.
Bo to jest stokowy Amor?
To jest stokowy, nie? To jest R S T z tego co pamiętam.
No.
Bardzo fajne, jeżeli się nie lata hopek jakiś nie wiadomo jakiś, to naprawdę daje radę.
Okej.
No ale jak się zaczynasz trochę świrować, to bija.
I co tu z upgrade'ów? Jeszcze pewnie odblokowany jest.
Yy, nie, moc jest w pełni stokowa, wiesz?
A, czyli nie było odcięcia kabelka, czy co tu się, co tu się robi pod kopułką?
Nie, nie, nie było tego tak, bo można zrobić bypass na, na baterii, wtedy tam się taki robi, po prostu ogłupia się sterownik, że on myśli, że a, jest ok, a dajesz mu więcej mocy tak naprawdę, nie?
No. Mhm. No.
Przez co się trochę grzeje wszystko, ale tu jest pełny stok, w przyszłości będzie zmieniana bateria i sam sterownik i zrobimy z sześciu kilowatów, które są teraz, no, tak myślę z piętnaście.
Czyli na spokojnie chcesz się wczuć i dopiero potem będziesz rzeźbił.
Tak jest, tak jest. No i kwestia upgrade'ów to jest, wiesz, drugie tyle, nie?
Mhm.
Nowy, nowy motorek kosztuje niestety bardzo dużo, dwadzieścia pięć tysięcy.
Ty ile pochwal się dałeś?
E, ile dałem? E, a nie powiem. <laughs>
No to mniej więcej dla widzów, no.
No, powiem wam, że...
YouTube lubi, jak jest kasa gadana, wiesz. Wtedy może reklamy coś tam lepiej się pompuje.
Dobra, dobra. Dobra, to piszcie w komentarzach, powiem wam, że powyżej dychy, ale poniżej dwudziestu tysięcy. Jak traficie...
O, ale żeś dał pułap, normalnie jakbyś dawał stawkę za walkę Fame M M A.
<laughs> No dużo będziesz miał komentarzy, no.
<laughs>
Jeżeli traficie, dam Bartkowi znać, będziecie mieli serduszko, może jakieś, nie wiem, coś wygracie. Bartek coś...
Prze przejażdżkę na Surronie.
Daj im coś! <laughs>
<laughs> Z przodu.
Zapraszam, dla zwycięzcy zapraszam.
<laughs> Wspólna przejażdżka na Titanica.
<laughs> To jest.
Nie, na Titanica to można tutaj, nie? Dawaj, Krzysiu, przejedziemy się na Titanica. <laughs> Ja mu gaz, a on zgasł. <laughs> No, bo masz be te, bezpieczny start, czy nie? Nie, overload był chyba, za dużo ważymy razem.
O.
Dobra, ty się podpompowałeś już? Dobra, to ja jeszcze muszę.
Tutaj pokażemy widzom, jak to u nas wygląda. Oj. <laughs> Siadaj.
Wstawiłbym tu takiego mema, ale...
Siadaj. Siadaj, siadaj.
Tu to dziewczynę sobie możesz wozić na tym swoim luloku.
No. Dobra, to szukamy.
<laughs> Takie déjà vu, że ja nie mogę. Ostatnio byliśmy tutaj z Okim, też mniej więcej w taką fajną, słoneczną pogodę. Nie no, chyba było trochę cieplej, bo ja jestem w kurtce, jakby nie patrzeć, nie? Opowiadam widzom, jak to było, jak pierwszy raz zabrałeś mnie na pita.
Jeszcze raz.
Opowiadam widzom właśnie, jak było pierwszy raz, rok temu, dwa lata temu, jak zabrałeś mnie na pita.
No, będziesz z rok temu.
No, coś takiego. Ten czas leci, że to mogło być nawet dwa. Powiem ci.
Może być.
No i też byliśmy tutaj, chyba tankowaliśmy?
No to...
A te, teraz tankujemy powietrze, widzowie.
Tak jest, i byliśmy elektryczny do lasu.
<laughs> Lewo, lewo, tu jedziemy. To, to był stary tor kładowy, widzowie. Kiedyś, kiedyś. Zobaczymy, co z niego zostało.
Ale co, jakieś kopy czy co?
No kiedyś tu był tor kładowy, nie? Ale widzę, że jest już cały zrównany z ziemią. Uuuu, panie! Zoba, pole zrobili z tego, nie? Ja pierdziu. Ale równiutko wykoszone, zobacz. <laughs> Stary, tu już nic nie ma. <laughs> Zobaczysz, co? Dzika w krzakach.
<laughs> Dobra, jest! Coś jeszcze zostało. Dobra, zwracam honor. Wow! Hopa! Wow! Wow! <laughs> Uwaga! <laughs> Oh shit! Którym? Ja pie...
Nie, wszędzie mokro!
Oh shit! No to przełaj, pany, przełaj! O, kulturalnie poszedł, nie obryzgał nic. Zobaczymy, zobaczymy jak mi się uda. Eee, no lajcik, człowieku! Fat bike to jest to, nie? Na grubych kołach to w ogóle nie ma strachu. Uhuhu. Ciekawe jak tam Krzysztof na hulajnodze. <laughs> Wow, ale żeśmy wpadli w mokradła. No tu mnie śliznęło, muszę przyznać. <laughs> No ale <laughs> co, miał być tor kładowy, stary jest. <laughs> Kiedyś to tu było, kiedyś tu się latało na kładzie, widzowie. <laughs> Ale to było uh, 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 z osiem lat temu.
Fajne. Fajne, fajne.
No ale byłeś tu kiedyś, nie mów, że nie.
Nie.
Nigdy, stary.
Ja tego szukałem kiedyś, kiedyś.
Tutaj, tu był cały ten tor, on podchodził pod tamte krzaki.
Ja o tym słyszałem właśnie, ale w życiu tego nie znalazłem.
Ty tu mieszkasz.
A ja od razu do lasu.
<laughs> Tarcza zaczęła mi trochę trzeć właśnie przez ten piachor. No tu widzę, lekko się upaćkałem. No Krzychu niestety musiał zawrócić, bo to bagno, widzowie, no był challenge, żeby się przez to przedostać. Krzysiu tutaj wali naokoło bardziej. No kurde, nie wyglądało tak źle, a to jednak mega podmokłe.
Podmokły teren jest i to bardzo.
Ja. Dawaj!
Widzisz moje pumy? One jakie były białe, tak?
Co, co to był za pomysł? Zobacz, Krzychu.
Terenowa hulajnoga działa, działa.
I on ma bagno nawet tu na wyświetlaczu. Co to było? Ej, o Jezu, to nie wyglądało tak grubo, nie? Jak myśmy przez to przejechali.
Białe Nike.
Pokaż pumy.
Puma była biała.
Pumy z siateczką. Ale przygoda, kurde.
Cleaner na pumę, ty.
To na my, na myjnie trzeba wjechać.
Ty, patrz tu! Tu patrz. Jo, to jest sprężyna.
O, jasny gwint. Tam była sprężyna. Ej, chlapiesz.
Ja ci tu zaraz chlapnę. <laughs>
Ja pierdyla.
Dobrze.
Zachciało.
Najpierw teren, potem miasto, no. I tacy...
No, teren wizja, panowie. Ja sobie pod górkę pedałuję, problemu nie ma, baterię się oszczędza, a pan jak tam?
Panie, panie!
U mnie, u mnie full procent, a u kolegi ile?
Ja mam hulajnogę, hulajnogę!
osiemdziesiąt ile?
A pana to!
<laughs> Chodź, dawajcie w prawo. Tutaj w prawo, tu w prawo. Krzysztof! Fajna furka, nie? Kurde, dobry kolorek ma. Kurde, zobaczcie. Przyciemnione szybki, dobrze wygląda. Lampy, kozak jest. Dawajcie, karniemy się tu. <clears throat> To jest taki klimatyczny park zrobiony dla mieszkańców. Zobacz, tu masz stare te, cmentarzysko takie jakby.
Ja wiem, wiem, ja tu byłem. Tu się piło za gówniaka.
<laughs>
<laughs>
A tego nie widziałem. To jest nowe, czy to zawsze tu było? Jakoś tego Stonehenge nie kojarzę. A co tam jest napisane?
Gdy gaśnie pamięć ludzka, nadal mówią kamienie.
A tu jest ta wiata, o której mówił Oki. O, tu jest ta miejscóweczka. Cyk, miejsce na ognicho. O, ty o tym mówiłeś, nie? No, to dobrze, że skitrane tu jest.
Jaką ławeczkę tu ogarnęli. Nie było takie, ja tu na kamieniu siedziałem.
Spoko, nie? Oki mi odjeżdża, widzowie. Ale to dobrze, bo sprawdzimy sobie max speeda. pięćdziesiąt trzy! Wow! pięćdziesiąt cztery! O! Prawie mi kapelusz zwiało, kurde! pięćdziesiąt pięć chyba leciałem z dokorbowaniem. Tam z górki było pięćdziesiąt cztery i coś. Nie zwróciłem dokładnie uwagi, bo Oskar hamował i żeby się w niego nie wdupić, musiałem też zwolnić, tu kałuża była. No, rekord prędkości u mnie. Uważaj na U S B K, bo ci tu wystaje.
No i będzie jak nowa! Od uruchomienia osiem dziewięć kilometrów, ale gasiłem go przy domu Łokiego, więc powiedzmy, że tu jest zdycha już zrobiona. Ogólnie śmigamy już niespełna godzinę, pięćdziesiąt pięć minut no, wychodzi na zegarze. Także no fajnie, fajnie, bateria jak widzicie cały czas pełna. Zapowiada się, że naprawdę tutaj batka będzie dobrze żyła. Siema Krzychu, Krzysztofik ucieka, tak pokażę Okiemu nowy spot, który ostatnio odkryłem.
O, o, o.
Podoba mu się. Wprawdzie na tą moją zabawkę to wiecie, tak nie za bardzo, nie? Bo to, to jest fajne do cruisingu, o, do takiego latania właśnie w słoneczku. No ale tamte to się wyszaleje. <laughs> Szybki zwrot akcji, co?
Ty! Czyli to jest tutaj!
Eee, <laughs> dawaj tutaj.
O cholera! Haha.
<laughs>
Dobre.
To co?
Czyli kultura pełna.
Którą hopę wybiera?
O nie, nie, nie. <laughs> Nie, no już ostatnio sobie kontuzję zrobiłem na rowerowych hopach.
<laughs>
Inne kąty są kompletnie.
No, no, no. I co?
No byłem, wiesz, wyskoczyłem z dużej...
Ale Surronem? No.
Tak, wyskoczyłem z dużej hopy i miałem bandę do prawej, nie?
Okej.
I troszeczkę spikowałem do przodu, wysunąłem ciało i wiesz, jakieś tam uderzenie, zakręt, puściły koła i ja się wywaliłem, tako, a kierownica mi <clears throat> nogę do końca, nie?
Shit.
I dwa tygodnie brak chodzenia, nie? Całkowicie.
No.
Kolano poszło, ochraniacze nic nie dały, ale kask dał. No, więc ja już na rowerowych chyba nie jeżdżę <laughs> w bandach.
<laughs>
Inne mają prędkości, nie? In, inne.
Dawaj, tu jest taki śmieszny mini pump track.
O.
O, to ci się, to, to tak na luzie. To to można tu sobie przejechać. O! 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 <laughs> Ale moja kobyła jest na to za wielka. <laughs> Śmiesznie jest.
<laughs> Co się stało, Bartuś?
Kurwa. Ty podchodzę, nie? Biorę, ruszam ten rower, patrzę. Pierwszy raz w fatbike'u mam kapcia, nie? O ja, a wiesz jaka to będzie rzeźba zmieniać to?
No wiem.
Chociaż patrzę, że ta guma jest w miarę taka miękka, że ona może zejdzie, tylko pytanie jak tutaj, jak tutaj przewody są puszczone.
<laughs>
O cię sunę, ty, jeszcze taką dętkę, dętkę jeszcze muszę taką ogarnąć.
No, minus huba, co?
Nie wiem czy tu, jak wjeżdżaliśmy, czy na jakieś szkło się nie wdupiłem, nie?
Ups. <laughs>
Bo tam było trochę syfu jak jechaliśmy.
Szkło albo, wiesz, korzenie, nie? Gałęzie.
Mm, właśnie korzenie omijałem. Kurde blaszka.
No, teraz silnik hub to będzie ciężko wyciągnąć, nie?
No ja już takie rzeczy robiłem, nie?
Ja tak samo, zrobimy ci.
Ale najgorsze jest właśnie zrzucenie gumy, ale ona jest tu w miarę, widzę, plastyczna.
Mięciutka.
Więc powinna zejść z felgi tutaj, z rantu. Ja pierdolę. Dobrze, że na miasto nie pojechaliśmy, ty. Jakbyśmy gdzieś do centrum pojechali czy coś. Kurde bele.
Pytanie, czy taką dętkę masz?
Nie no gdzie? Skąd mam mieć taką dętkę do kurwa takiego balona?
Hulaj dusza, hulaj dusza będzie.
Trzeba będzie zamówić. Trzeba będzie zamówić. Dobra widzowie, miniaturę zrobiliśmy. Będzie dobry bejcik. Yy, znaczy bejcik, no. Teoretycznie Oki jak już się tam wczuł na tych małych hopach, to mógłby polecieć, ale zobaczcie co tu się dzieje. Nie chcemy tutaj psuć najazdów chłopakom, żeby nikt tutaj, wiecie, później nie przyszedł i nie gadał na nas, że się tutaj rządzimy, wpadamy, niszczymy coś. Jakby ktoś o nich był, pozwolił nam, to moglibyśmy coś działać, a tak to na spokojnie, może kiedyś gdzieś coś podziałamy jeszcze, ale mówię, tu jest wszystko fajnie zadbane, ogarnięte, więc nie będziemy tutaj trzodzić, nie?
Ewentualnie zapraszamy na tor motocrossowy, może się uda, nie? Tam nie będzie przypału.
A, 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 ale to następnym razem.
A, a, a. Żeby nie widać oczu. A, a, a.
<laughs> Następnym razem, bo dzisiaj już też czas goni, jak widzicie. Ja tutaj, kurde, no normalnie morale mi spadło, nie? Nie zdążyliśmy się zamienić, ja się na... Nie no, ja to jeszcze się karmię, ale...
Ty się przejedziesz, ale ja to...
<laughs> Ale kolega tutaj no już niestety nie zasmakuje przygody związanej z przyjemnością, jaką daje Frigo tutaj na cruisingu. No ale no cóż, no kurde, ajajajajaj.
<laughs> Jest powód na spotkanie drużyny.
Ajajaj, no, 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 no. Oki wraca do Bydgoszczy i co, kiedy planujesz znowu tutaj zawitać?
No, jak zrobimy jakiś upgrade, może widelec przywleci, najszybciej mi się wydaje i wtedy zrobimy powtórkę, nie? Może speed test jakiegoś w końcu wykręcimy, obiecałem.
Ile ty tak na maksa żeś zrobił na tym?
E, osiemdziesiąt na godzinę gdzieś tak wychodzi, nie?
I to jest jego limit?
Tak, no to jest jego limit teraz, jak jest ustawiony, nie?
Mhm.
Ale bez cięcia kabelku.
Bez cięcia kabelków. No. <laughs>
<laughs> I paru innych jeszcze można tam modyfikacji robić.
A ile ludzie właśnie po takich, no wiesz, jakiś stage one, coś takiego, podstawowe modyfikacje, ile tam wyciągają na to?
Mm, wiesz co, jak zrobią te kabelki, o których wspominałem, no to taki stówkę to tak jeżdżą na spokojnie, nie?
No. Jo.
Yy, Zależnie od przełożeń oczywiście, ale ludzie też sobie robią już takie, wiesz, typowo crossówy, czternaście kilowatów i tak dalej, no to tam już po prostu ograniczają mocno, bo już opony nie łapią, nie? Nie dają rady po prostu opony.
Okej.
Mm, oczywiście tutaj wleci też szesnastka motocrossowa, także będzie o wiele więcej gripa, będzie można walić tam fajne hopy i, i będzie żar ziemię, nie? Bo teraz to on tak bardziej pluje. No i wtedy będzie jeszcze bardziej zrywny, nie?
Okay. Fajnie, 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 fajnie.
Będzie przyczepność.
To jest to, to jest to, nie? Na pewno Okiego możecie kojarzyć z tego jego Eleka, nie? Ten twój rowerek elektryczny, gdzie próbowaliśmy jechać na lotnisku stówę.
<laughs> Obiecałem, no i wróciłem, no próbujemy.
<laughs> Te, teraz na tym elektryku pójdzie, nie? Ile my tam mieliśmy?
A, no słuchaj, obietnica to obietnica.
siedemdziesiąt parę?
siedemdziesiąt trzy z tego co pamiętam było, no.
No, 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 no.
Ja go nie wiem, czy wy nie wiecie widzowie, ja przerabiałem go, on troszeczkę mu tutaj może zobaczycie screeny, wleciało parę zmian, e, opony.
Kto obserwował cię na Insta, to widział.
Kto obserwował mnie na Insta też widział.
No. Kto nie, to stracił. No.
<laughs> Opony wleciały, już fajnie żwawy był, no ale limit też nie dochodziło do tej stówki, więc no o, obietnica to obietnica.
Trzeba mu go sprzedać i spieniężyć, zamienić na coś grubszego, nie?
<laughs> Tak jest, no obietnicy trzeba dotrzymywać, no i lecimy, bawimy się dalej, nie zatrzymujemy się.
<laughs> Stówka challenge wciąż aktualne, także czekajcie na to.
Aktualna.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.